Gromadzimy się, bo przebaczamy, ale pamiętać chcemy i chcemy, żeby potomność, nie tutaj ziemi zielonogórskiej i wszyscy, którzy tu będą przychodzić, pamiętali o tych i pomodlili się za tych biednych pomordowanych. Chciałem podziękować w swoim imieniu własnym wszystkim organizatorom za to spotkanie dzisiejsze. Już nie będę wymieniał. Szczególnie wymienię pana profesora Leszka, bo to dzięki niemu ja tu się znalazłem i korespondował, koresponduje ze mną i to, to jest jego zasługa, że myśmy z bratem mogli tu być. Chciałem podziękować księdzu Tadeuszowi w szczególny sposób, bo on po całym świecie, mogę powiedzieć, rozsławia imię Polski, ale Polaków pomordowanych. Weźcie jedną, drugą czy trzecią książkę i dzisiaj, którą podpisuję, prawda, to wszystko nie dla własnej chwały. To nie wszystko dla, żeby ktoś go chwalił, bo on jest bardzo pokorny, ale po to, żeby pamięć była i nie, za, i nie zanikała. Księże Tadeuszu, serdecznie Bóg zapłać za to, że jesteś z nami i ja z tobą, tak, bo inaczej nie było <laughs> też, że może w zeszłym roku i w tym roku mogliśmy tutaj być i wspólnie się modlić za, za te ofiary tragicznie pomordowane w straszny sposób, już nie będziemy mówić, bo wy wiecie. Wszystkim księdzu te, no, a, też, no, wikariuszowi też tak samo, to, no, że nam pomaga tutaj, wszystkim, wszystkim ofiarom, wszystkim serdecznie Bóg zapłać, zapewniam, jeszcze raz to powiem, o pamięci modlitewnych za wszystkich tych organizatorów i wszystkich nas, którzy tu się dzisiaj gromadzimy na tym miejscu, bo to jest wielka łaska i wielka zasługa. To dla dobra Polski. Niech żyje nasza ojczyzna, niech Polacy rozwijają się w pokoju, w łasce Bożej, oby było jak najlepiej po tych wyborach. Szczęść Boże wszystkim. Serdecznie Bóg zapłać.